Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym filmie. I dzisiaj pokazuję Wam, prezentuję Wam dzisiaj mój nowy automat do kawy. Nie, żartuję, śmieję się. Słuchajcie, znalazłem fajną roślinę. Mam już tą roślinę i musiałem mieć, pani nie chciała mi wysłać, ale zgodziła się, powiedziała, napisała mi w sumie, że jeżeli znajdzie odpowiedni karton, to wyślę. No i voila, mamy roślinę już u mnie. Zapraszam na odcinek. Płaciłem pięćdziesiąt euro w sumie za tą. A gdzie to się otwiera? Tutaj. Zapłaciłem pięćdziesiąt euro. W sumie cena była ok, ale nie mogłem po prostu przejść obojętny wokół tej, obok tej rośliny, bo ja uwielbiam, uwielbiam je i one bardzo mi tutaj dobrze rosną. Dlatego nie, mów, nie mogłem się powstrzymać. Dobra, a co to tutaj jest wszystko? Boże, co to jest? Tutaj mamy jakiś, pisze, elektryczny spieniacz do mleka, ale pusty. Tutaj mamy rolkę papieru. Jest i heatpack, jeszcze jest cieplutki. Paczka przyszła dzisiaj. E, paczka przyszła dzisiaj, postawiłem ją trochę, niech się, mówię, uspokoi. No i mamy tutaj to cudo. A wiecie co, że chłodno jest normalnie, ręce zimne jak lody w chałupie. Tutaj w tym pokoju jest troszeczkę tak cieplej, ale w ogóle w mieszkaniu to jest chłodno. I no, człowiek marznie troszeczkę. Dobra, otwieramy to cudo. U tej pani wisiała ta roślina w takim wiszącym kwietniku. O, już widzę połamanego liścia. I to jeszcze najnowszego połamanego. O, może się uda jeszcze uratować.
No ale widać, że sobie ta kobieta no zbytnio nie dała tutaj w sumie jakiejś, jak to się nazywa, no wiecie, nie dała sobie po prostu za dużo. Nie, to jest stary liść, no szkoda, że tu jest obłamany. Ja może to spróbuję jeszcze, wiecie, wiecie co, obkleić może czymś, żeby mimo wszystko roślina jeszcze dawała wodę. Nie dała sobie pani, tutaj widzę zbytnio, jak to się nazywa, no. To jest moje nowe Anthurium pallidiflorum. Tutaj możecie zauważyć, są raz, dwa, trzy. I ona mi się bardzo, ale to bardzo podoba. I wiecie, im więcej, tym lepiej. Otwieramy jeszcze tutaj tą, otworzymy tą folię. Ja tak myślałem, że chyba wywiercę tutaj dziurę i powieszę tą roślinę w takim wiszącym, takim wiszącym pojemniku. Tutaj może, tutaj też właśnie lampy wertykany doświetlają. Taki jest pomysł. O, już wiem, o co, co miałem mówić. Pani nie zadała sobie żadnego takiego wielkiego trudu tutaj z tym, e, zobaczcie. No to chyba jak ja. No ale ja wolę takie paczki otwierać, takie bardziej, wiecie, przygotowane, nie? Lepiej. No, suche jest bardzo. Trzeba, trzeba będzie zaraz to e, podlać. I chyba w tą doniczkę tylko tak wsadziła, jak było, bo nie wydaje mi się, że to w tej doniczce było. To, to jest po prostu, wiecie, tak wsadzone tylko i wy, wypuszczony w świat. Ja tutaj mam substrat. Zaraz dosypiemy, ale jest bardzo ładny. Bardzo mi się te podobają, te anturia. Um, tutaj jest najnowszy liść, to jest ten właśnie taki lekko obłamany. Spróbuję tutaj, nie wiem, czymś może... Tu tak samo, no patrzcie, tu też. Ale może jak się podleje roślinę, tutaj czymś tak fajnie może zawinę, żeby to się nie załamywało w tym miejscu, to może akurat jeszcze nie straci tych liści.
Substrat widzę taki sam jak u mnie, tylko że tutaj jeszcze jest kamień, e, węgiel aktywny. No i substracik na stole, bam. Tutaj dosypię. Niech ma, to taka już roślina jest lekko wyciągnięta, to znaczy ma ten taki pień troszeczkę już dłuższy. To akurat będzie dobrze, jak tutaj, wiecie, podsypię jeszcze substratem, to powypuszcza korzenie, jak będzie fajnie wilgotno. Dobra, teraz tylko miejsce znaleźć. Mam nadzieję, że mojego burczącego brzucha nie słyszycie. O. I tam może. No zobaczymy. Słuchajcie, tutaj mam jeszcze kilka roślin, które muszę wsadzić. I mamy taką tutaj alokazję. Mamy Philodendrona Pink Princess. I mamy takie mini łosierogi. Pink Princess dostałem gratis. Łosierogi też. A ta mi się tak koleżanka spodobała, że musiałem sobie wziąć. Kupiłem dzisiaj też doniczki. To były najmniejsze, jakie były. I co mnie denerwuje, że nie było podstawek w takim samym kolorze, czy nawet w takiej samej firmy. Musiałem kupić takie podobne, troszeczkę większe. Biorę się dzisiaj również za, po nagraniu filmu biorę się za ten tutaj, za tą tutaj zieloną ścianę i w kolejnym filmie będę mógł Wam pokazać, jak ta zielona ściana wygląda i jak prezentuje się korytko właśnie z moimi tutaj e, postawionymi na nim roślinami. O, oka- okazja, alokazja zasadzona. Szkoda właśnie, że nie było pasujących ym, podstawek. No ale co zrobić? Teraz sadzimy e, Pink Princess. Ładną mam tutaj e, wariegację tą czerwoną, ale widzę, że najnowszy liść ma problem, żeby się uwolnić. Sprawdźmy, jak się mają korzenie. Czy ta roślina jest po prostu... A, dobra, to jest, patrzcie, z ogryzka.
Z ogryzeczka. Mam nadzieję, że mojego brzucha nie było słychać grającego. No korzenie mają się tak w sumie byle jak, no ale szczerbatemu koniowi, koniu się w zęby nie zagląda, prawda? Jak za darmo. Posadzimy, może akurat tutaj będzie zachwycać pięknymi, e, piękną różową wariegacją. Może akurat. Widzicie, bardzo przewiewny i lekki przede wszystkim substrat. O, już to inaczej wygląda, lepiej to wygląda. No i teraz te łosie rogi. Tutaj też z tego względu, że łosie rogi to są epifity, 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 to będzie tutaj fajnie sobie rosnąć. Młodziutka sadzoneczka, nie wiem co to jest w ogóle za rodzaj, słuchajcie. Ale jak mówiłem, jak dają, to trzeba brać. O, tutaj akurat z całą bryłą korzeniową zasadzone, tak więc nie ma w ogóle żadnej możliwości, żeby korzenie zostały e, uszkodzone, bo słuchajcie, łosie rogi to reagują właśnie bardzo, bardzo um, wrażliwie. Wrażliwie? No bardzo źle e, traktują przesadzanie i w ogóle trzeba uważać właśnie, żeby tej bryły korzeniowej w żaden sposób nie uszkodzić. No i mamy tutaj trzy dzieciaki posadzone. Dobrze. Ja tutaj mam jeszcze Cebo Blue, które przydałoby się również dać na, um, na palik. Słuchajcie, spagnum jeszcze mam. No to zaraz sobie szybko strzelimy. Tu jest rozcięte. No to damy to najwyżej na dół. O. I lecimy. To sobie szczepimy tutaj jak zwykle na środku. Najgorszy, najgorszy to jest pierwszy raz. Akurat. Przecież to nie musi być nie wiadomo jak grube.
Żeby to się trzymało, żeby było takie mniej więcej okrągłe. I teraz możemy już poobcinać te tutaj e, plastiki. Tylko żeby mi się to trzymało i tutaj znowu będzie ta... Powinno się trzymać, ale w sumie to mogę tak tutaj jeszcze, o, patrzcie, w ten sposób zrobić. I jak się nasypie substratu, to powinno się trzymać. Powinno. Dobra, może to Cebu Blue wyciągnę teraz stąd. Ktoś też tutaj widzę zrobił sobie taki patyczek. Aha, to się już fajnie zaczęło przymocowywać. Korzenie nie wyglądają za dobrze, no ale tutaj cię posadzimy. Teraz nasypiemy tutaj za chwilę substratu, przysypiemy. Tego sobie może użyję akurat do wsypywania. No i się tutaj będzie trzymało, patrzcie. Tak mniej więcej. Tutaj muszę jeszcze może podsypać lekko, żeby... Potrzebujemy tutaj więcej substratu, żeby tak się nie gibało, nie bujało. I postawimy w jakimś fajnym, takim jasnym miejscu, ale nie nasłonecznionym. Oczywiście trzeba podlać. Tutaj jeszcze to fajnie ob-, obpniemy. O, tutaj trochę mamy jeszcze spagnum. Doniczka za duża, ale jest. Wydaje mi się, że ta roślina już tutaj idzie, wiecie, w tą stronę, że za chwilę będzie wypuszczać coraz to większe liście i coraz to takie bardziej zdziurowane. Dobra, tutaj mamy naszą zieloną taśmę.
Eee, tutaj może jeszcze fajnie. No, tak staram się na trzy razy to przyczepić, żeby ten pałąk miał tutaj po prostu, e, żeby taki był bardziej zintegrowany z tym spagnum. O. Dobrze. Teraz, to, teraz tylko czekać, żeby to wszystko zaczęło rosnąć. Właśnie, wiecie co, teraz tak myślałem, że może te liście od tego anturium ja je od razu tutaj może szczepię um, tą taśmą zieloną. Szkoda mi bardzo, że te liście tak dostały, wiecie, po dupie. Naprawdę bardzo mi szkoda. Ale postaram się je tutaj tak okleić, żeby one były sztywne i żeby woda po prostu przepływała, żeby te liście dostawały dalej tą swoją dawkę wody, którą potrzebują. Szkoda, no. Ten taki fajny, długi, nowy liścik jest uszkodzony. <sighs> Może coś innego spróbuję. Jeszcze bambusy, ale gdzie takie coś tutaj? Tak może to szczepić, wiecie? Nie wiem, czy to coś w ogóle da. Nie wiem, napiszcie mi może w, w komentarzu pod filmem, co sądzicie, co mam najlepiej zrobić może, żeby te liście uratować od wyschnięcia. Bo naprawdę szkoda mi. Może wy macie jakiś pomysł, albo może macie po prostu jakąś praktykę w tym kierunku i może coś uda się tutaj jeszcze zrobić. Żegnam się z wami. Na kolejnym filmie zobaczymy zieloną ścianę. Pokażę wam właśnie, jak ten, um, te korytko będzie z tymi roślinami zapełnione. No i zostawiajcie łapki w górę i lajki i subskrypcje dla tej właśnie tutaj anturium, które niestety no oberwało trochę. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Pa, pa.